Cześć wszystkim, z tej strony Cowboy i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Dzisiaj omówimy sobie bardzo ciekawy temat, jakim jest FIFA 18, a konkretnie zmiany, które chciałbym w niej zobaczyć. Ten temat ostatnio bardzo często przewija się w filmach polecanych na YouTube, także myślę, że jesteście tym tematem zainteresowani, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was wszystkich do oglądania. Zacznijmy sobie od trybu, który EA wprowadziło do FIFA 17, mianowicie chodzi mi o drogę do sławy. Generalnie tryb jest bardzo fajny, przyjemnie mi się w niego grało, ale niestety brakowało mi w nim jednego bardzo ważnego elementu, mianowicie nas. Chciałbym, żeby EA w FIFA 18 wprowadziło pewne zmiany w tym trybie i zabrało nam tego randomowego Alexa Huntera, którego właściwie od samego początku nie znaliśmy, tylko poznawaliśmy w trakcie gry, i zamiast niego wprowadziło możliwość wykreowania własnego zawodnika. Myślę, że pozwoliłoby nam się to o wiele bardziej wciągnąć w ten tryb, dlatego że gralibyśmy sobą, a nie kimś, kogo tak naprawdę nie znamy. Dodatkowo pomyślcie sobie o tym wszystkim w ten sposób. Pod koniec tego trybu gry w FIFA 17 otrzymywaliśmy specjalną kartę Alexa Huntera, którą potem mogliśmy grać w Ultimate Team. I teraz jeżeli EA faktycznie wprowadziłoby zamiast tego Alexa Huntera możliwość kreowania własnego zawodnika, to być może po ukończeniu tego trybu otrzymywalibyśmy własną, unikalną kartę, którą potem moglibyśmy mieć w naszym klubie i układać z nią jakieś różne składy. Byłaby to moim zdaniem genialna opcja i myślę, że każdemu z Was, kto teraz ogląda ten film, taki pomysł by się spodobał. Skoro już mówimy o zmianach w FIFA, oczywiście nie mogło zabraknąć narzekania na serwery i jej jakość połączenia z przeciwnikami, które moim zdaniem koniecznie muszą w nowej edycji FIFA zostać zmienione. No słuchajcie, w tym roku teoretycznie EA wprowadziło 5 pasków połączenia zamiast 3 i to teoretycznie ma nam pokazywać faktyczną jakość takiego połączenia. No ale niestety dobrze wiemy z własnego doświadczenia, że nawet jeżeli jest 5 pasków połączenia, co i tak się rzadko zdarza, to w takim meczu rozgrywanym na teoretycznie dobrym połączeniu czasem też zdarzają się różnego rodzaju wylewy, lagi i tak dalej. Także to moim zdaniem powinno zostać naprawione w nowej edycji FIFA. No dobra, skoro już tak zacząłem narzekać, no to może pomówimy sobie trochę o drafcie. Generalnie wiadomo, ten tryb gry jest mega niesprawiedliwy. Już nawet nie chodzi mi o to, że osoby, które odpadają w pierwszej, drugiej czy nawet trzeciej rundzie, nie dostają zwrotu kasy tej, której zainwestowali w tego drafta. No ale kurde, jeżeli ktoś jest naprawdę dobrym graczem i wygrywa jeszcze taki turniej, no to moim zdaniem powinien przynajmniej otrzymywać zwrot całej tej kasy, którą zainwestował. Nie musi otrzymać 15 tysięcy monet i moim zdaniem EA powinno zostawić takie paczki, jakie są w tym momencie, ale dodatkowo dla osoby, która taki turniej wygrała, powinna być wprowadzona jedna dodatkowa nagroda, która trafi się za każdym razem i byłby to jeden dodatkowy token draft. Myślę, że to by rozwiązało wszelkie problemy i osoba, która by taki turniej wygrała, no na 100% otrzymałaby z powrotem swoje 15 tysięcy monet. Jeżeli te paczki, że tak powiem, nie zrekompensowałyby takiej straty, to jeżeli by rozegrała drugi taki draft, to nawet jeżeli odpadłoby w pierwszej rundzie i squicksellowała te paczki, które dostanie, to myślę, że na 15 tysięcy monet spokojnie by udało jej się wyjść. I przechodzimy płynnie do ostatniej rzeczy, no dobra, może nie to, że ostatniej, którą chciałbym zmienić w FIFA 18, ale ostatniej na tym filmie, bo generalnie tych rzeczy, które chciałbym zmienić, jest mega dużo i nie byłbym w stanie tego zmieścić wszystkiego na jednym filmie. Słuchajcie, zastanowiłem się, co by się jeszcze przydało w takiej FIFA 18 i moim zdaniem powinni wrócić do turniejów online. I tak, zdaję sobie sprawę z tego, że liga weekendowa jest w tym momencie za te turnieje, no ale to nie jest jednak to samo. No słuchajcie, te nagrody za ligę weekendową są zwyczajnie kiepskie. Tam, nie wiem, czasem się trafi jakaś złota paczka, czasem 1000 monet, no ale kurde, no co z tego, że jest 1000 monet? Gramy taki jeden turniej, wygrywamy 4 mecze i co? I przynajmniej raz musieliśmy użyć kondycji, bo nasi zawodnicy zdychali i jedna kondycja kosztuje 1000 monet albo i więcej. I co? I właściwie po co graliśmy ten turniej? No tak, kwalifikacja jest spoko. Ale coś więcej? No raczej nie. Więc te kwalifikacje powinny zostać takie, jakie są. Niech już zostawią, niech nic nie ruszają, bo ta metoda jest, to co wprowadzili, jest naprawdę dobre. Ale powinni dodatkowo wrócić do turniejów online i co tydzień wprowadzać kilka różnych nowych turniejów. Można jakoś połączyć z SBC zawsze, czyli powiedzmy są jakieś konkretne wymagania, nawet mogą być bardzo przerąbane wymagania do danego turnieju. I za wygranie takiego turnieju na przykład otrzymywalibyśmy gwarantowanego piłkarza 84. To znaczy paczkę z gwarantowanym piłkarzem 84. Myślę, że takie rozwiązanie byłoby naprawdę bardzo fajne i wiele osób skusiłoby się na taki tryb gry i byłaby to jakaś taka miła odmiana od tego wszystkiego, no bo tak, mamy sezony, ale sezony się szybko nudzą. Mamy ligę weekendową, ale też nie każdy kwalifikuje się do takiej ligi weekendowej i właściwie FIFA może się komuś bardzo szybko znudzić, jeżeli nie gra jakoś super. A jeżeli po prostu ma takie turnieje online, no to po prostu może sobie w takich turniejach online brać udział, jeżeli mu nie pójdzie w lidze weekendowej i po prostu cały czas byłoby coś do roboty w takiej FIFA. No dobra, to tyle z takich rzeczy, o których chciałem powiedzieć. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie, co sądzicie chociażby o tej drodze do sławy i napiszcie mi, co chcieli wy byście zmienić w takiej FIFA 18. No i co, to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnych materiałów. Na razie i cześć!